Więc chciałbym zacząć tak, że dzisiaj zaczniemy sobie od wstępu takiej gierki. No żeby rozluźnić atmosferę po prostu. Tam zajmie, nie wiem, z trzy minutki.
Moment. Co to, co to za, co to za tabela?
<laughs>
I ogólnie chodzi o to. Mamy pierwsze sześć wyborów w drafcie. Gramy w kółko i krzyżyk. Pierwszy, I to chodzi o to, że trzeba wybrać osobę. Trzeba wybrać osobę, która grała w obu drużynach, żeby zaliczyć pole. No i gramy normalnie zasady kółko i krzyżyk, czyli ta osoba, która będzie miała w jednej linii trzy dobre wybory, wygrywa. I kwestia tego, że zasady są takie, że nie można użyć zawodnika, który już był wybrany. No i jak już ktoś wygra, to kończymy tabelę po prostu. Jak będzie wiadomo, że będzie remis, to też kończymy tę tabelę.
Dobra, i co my tu mamy wypełniać? Aha, że gramy
Zawodnik, który grał w...
i tu, i tu.
I tu, i tu.
I tu.
O kurczę. Detroit i Portland. Houston, San Antonio. Charlotte, Orlando. O kurde.
No i gramy w kółko i krzyżyk, czyli też trzeba myśleć, który wybrać.
<laughs>
Czy który wybrać, który się w ogóle zna, to wiesz, to... Kurde, Charles... Jezu, Charles.
No dobra, tutaj mam Portland, San Antonio, coś tam mam. Portland, Orlando, też ostatnio, nawet niedawno.
No to mówimy, bo to jest tak, że najpierw pan wybiera, a potem Rafał.
Aha, dobra. No dobrze, to ja wybieram Portland, San Antonio i tutaj LaMarcus Aldridge.
O, proszę.
Rafał?
E, to dla mnie Houston Rockets i Orlando Magic Dwight Howard.
Panie Wojtku?
Zaraz, Magic, Magic, Detroit i Charlotte. O kurczę, to mi się nic nie kojarzy. Magic i Portland też mi się nic nie kojarzy. Hmm. Houston i Detroit. Nie, nic mi tu do głowy nie przychodzi. Dobra, no to może Mateusz coś nam tu podbije jeszcze.
No, no, to byłoby trochę nie fair, bo wygracie kółko i krzyżyka, ja już całą to rozwiązałem, żeby sprawdzić, czy w ogóle da się to rozwiązać.
A, bo ty wiesz wszystko. Nie, nic mi tu do głowy tak skoro świt nie przychodzi. Detroit.
Houston Magic, co to może być? Houston, San Antonio jeszcze. Mogło coś być. E, tutaj może być e, e, Mario Elie. O, Houston, San Antonio.
Kurde.
Chwilę, Mario Ili.
Kurde, tu miałem tak, miałem tak ładnie, ładnego T-Maca przygotowanego.
Pewny, pewny ty. A tu mi się Mario przypomniał już w tym, San Antonio.
Ja, to już, ja już tu miałem gotow-, gotowego y, McGrady'ego.
<laughs> No tak, faktycznie.
No, Rafał.
Kurde. No moment, bo to
Powiem ci, że y, jest wyhaczony Rocket San Antonio i Portland San Antonio, więc
<laughs> No właśnie, idę jak burza. <laughs>
Charlotte, Charlotte San Antonio ci zostało, albo...
Charlotte San Antonio to nie wiem, czy coś co takiego. Tony Parker.
No tak, jeden sezon rzeczywiście.
No i teraz zagrożony jest Detroit Portland.
No właśnie, Detroit, Portland. Kto tam mógł być Detroit, Portland? Ja to bardziej tych, tych starszych pamiętam niż tych nowszych. Co tu Detroit, Portland? To nic nie pamiętam, Detroit, Portland. No nie, jeszcze może być ten, Rasheed Wallace.
Mhm.
Dobra, to tu mamy w narożniku.
Rafał, masz zagrożoną pozycję Orlando Blazers.
Orlando Blazers. Tak, tak, tak. Oczami wyobraźni jakby tutaj sobie e, zaznaczam.
Hmm.
E, Orlando Blazers. O Jezu.
To jakiś role player musiał być.
No to coś musiało... Albo jakiś zwykły taki, taki, taki klasyczny spa-, o, odpad na koniec kariery, no, ewentualnie, bo to jest...
Orlando, Portland. Hmm.
A, i jest jeszcze jedna rzecz, że jak ktoś nie trafi zawodnika, że powie, że zawodnik A grał, a nie grał, to tracimy rundę.
Aj, to nie... Przepada. Tak, tak, właśnie w porę się, w porę się zahamowałem, bo miałem to już podawać jednego gracza, ale tak właśnie mówię, że nie Portland, a Houston.
<laughs>
Kurczę, Houston Magic to jakiś taki, aż za dużo zawodników mam w, miałem w głowie.
Magic i Portland. Kurczę, co tutaj mogło być? Ostatnich lat?
Hmm. Charlotte, Orlando, może coś tu?
Szyb!
Ale to...
A nie, i nie można tego samego zawodnika dawać.
Nie można tego samego zawodnika.
Nawet jeżeli grał w różnych tych. Kurde, a. Ajajajajaj. Bo moment, co było w Orlando Houston?
Dwight Howard.
Tak. No i to, to było.
Sam go, sam go wybrałeś.
Wiem, wiem i teraz, teraz boli, bo pasuje.
Bo Charlotte grał, no, no.
Jest, tak. Faktycznie.
Bo pasuje jak ulał. A,
Gortat nigdzie nie pasuje.
nie.
Niestety.
Charlotte, kto tam mógł być jeszcze?
Bo jest Magic Portland.
Nie wiedziałem, że aż to takie trudne będzie. Ja na TikToku robiłem w minutę takie <laughs> kartoniki.
Czy wiesz, to czasami jest kwestia taka, że jak się też nie spodziewasz, jakby jak szykujesz się na to, że będziesz odpowiadał coś takiego, to mózg trochę szybciej jakby, w sensie podświadomie zaczyna wszystko tak prze, przejeżdżać. Tutaj tak wiesz, z partyzanta to Hornets Magic. O kurde.
Kidd Gilchrist nie.
Nie.
To pechowiec.
O kurde.
Kidd Gilchrist chyba nie grał w Orlando.
No nie, nie, właśnie.
Nie, nie, w, w, w Charlotte go nie nauczyli rzucać i już tam.
To jakieś inne piki w takim razie?
O Jezu. Jakby dawno nie miałem chyba takiego ta, takiej zagwozdki.
No to jeszcze Houston, Detroit.
A, Hornets Detroit, coś tutaj ciekawego. Nie, tu nie pasuje.
<laughs> Aż tu coś mogło być gdzieś na końcu kariery albo coś.
Tak, właśnie mówię. No.
Oszczędzić wam bólu?
No chyba
Ja, ja nie mam pomysłu już.
To tak. Portland Magic. Mam dwóch. Mario Hezonja i Maurice Harkless.
Maria Hezonja, tak. To bym, to jeszcze mógłbym sobie przypomnieć. No.
Charlotte Magic. Tutaj był Ish Smith. On pasuje
O kurde,
Och, no tak, bo i...
także, on pasuje także Rockets Magic, Pist- <laughs> Pistons Hornets i Pistons Houston też pasuje.
Jezu, w niego można zawsze strzelić. To połowa klubów prawie. No,
No tak, rzeczywiście, bo on szesnaście klubów, tak?
Tak.
ja nie myślałem, że trzynaście, no około, około połowy to można naprawdę w ciemno walić.
Bo można było strzelać, że Ish Smith prawie wszędzie.
Charlotte, Detroit to Miles Plumlee.
A tak, fakt. O, ale no to, to, to już głęboko.
A Houston Pistons to y, Josh Smith przez półtora roku grał.
A, tak, faktycznie.
O!
I skończył karierę w Houston.
Rzeczywiście.
Dobra. To tym miłym akcentem przejdźmy do tego draftu. Y, Jak...
Pamięć nie ta.
No pamięć już nie da.
<laughs>
No albo po prostu nierozgrzany mózg z rana.
Czyli Isha Smitha trzeba zawsze obstawiać.
Isha Smitha, tak. Też y, myślałem, że Jeff Green w którymś z tych dwóch zespołów grał, ale chyba, chyba on grał w, w Houston.
On grał w Hu-, w Houston.
Nie, on, on tylko chyba w Houston grał z tych zespołów, tak mi się wydaje.
Tak mi się też, tak też mi się wydaje, bo zwykle tak, z-, zwykle on raczej w tych drużynach, które coś, coś znaczyły, mu się zdarzyło przewijać.
Tak, tak, coś chcieli.
Co do Jeffa Greena, to fakt, on grał przez chwilę w Houston w dwa tysiące dwudziestym roku, ale grał też w Orlando w dwa tysiące siedemnastym, czyli on akurat pasowałby idealnie w sam środek tej tabeli.